Dzień dobry! Temat dzisiejszej lekcji to zadania tekstowe i zaczniemy od razu od zadania pierwszego, znajdującego się na stronie 205. Zrobimy wspólnie przykład C. W poniższych zdaniach oznacz niewiadomą dowolną literą, a następnie zapisz i rozwiąż odpowiednie równanie. Trzy jednakowe piłki i skakanka kosztowały 17 zł. Ile kosztowała piłka, jeśli skakanka kosztowała 5 zł. W zadaniu pytają nas o cenę piłki. Dlatego niewiadomą oznaczymy sobie cenę jednej piłki. Niewiadomą może być dowolna literka. Macie nawet to zapisane w poleceniu do tego zadania, że oznacz niewiadomą dowolną literką. Czyli możecie oznaczyć yy, cenę piłki literką A, B, C, D, jaką chcecie, jakąkolwiek. Ja oznaczę cenę piłki niewiadomą X, ponieważ Taki zapis jest najczęstszy. Czyli x myślnik, cena jednej piłki. Wiemy również w zada, z zadania, że skakanka kosztowała 5 zł. To od razu zapiszę: 5 zł. Cena skakanki. Ok. Przechodzimy teraz do stworzenia równania. Z pierwszego zada, zdania. Wiemy, że trzy jednakowe piłki i skakanka kosztowały razem 17 zł. Skoro jedna piłka kosztuje x zł, to trzy piłki będą kosztować 3x zł. Na cenę 17 zł składa się jeszcze cena skakanki, czyli 5 zł. I za te całe zakupy, czyli za trzy piłki i skakankę, zapłacono 17 zł. Czyli piszemy, że to jest równe 17. No i mamy już równanie, i zostało nam jeszcze tylko to równanie rozwiązać. Już na poprzednich lekcjach mówiłam, że po lewej stronie równania muszą znajdować się same niewiadome, czyli wszystko, co ma literkę, w naszym wypadku x, -a. natomiast po stronie prawej znajdują się liczby bez literek. Czyli jak już widzimy, piątka nam przeszkadza po lewej stronie, trzeba ją zatem przerzucić na stronę prawą. Przypominam, że przerzucając liczbę na drugą stronę zmieniamy znak na przeciwny. Czyli jak po stronie lewej było plus 5, to teraz będzie minus 5. Stronę prawą obliczamy. I żeby pozbyć się trójki, która stoi przy x, musimy wykonać działanie przeciwne. Czyli między trójką a x nie ma żadnego znaku, zatem jest tam niewidzialny znak mnożenia. Czyli trójki pozbywamy się poprzez dzielenia. I otrzymujemy, że x... To 4. W zadaniu pytali nas, ile kosztowała piłka. Ceny piłki oznaczyliśmy sobie niewiadomą x, i wyszło nam, że x jest równe 4, czyli musimy jeszcze napisać odpowiedź do tego zadania. Piłka kosztowała 4 zł. I mamy zadanie już zrobione. Przechodzimy zatem do kolejnego, czyli do zadania drugiego. W trzech klasach szóstych jest razem 72 uczniów. W klasie szóstej A jest 26 uczniów. W klasie szóstej B jest tyle samo uczniów, co w klasie szóstej C. Ilu uczniów liczy klasa szósta B? Zaczniemy od wypisania wszystkich danych. Zwróćcie uwagę, że w zadaniu mamy napisane, że w klasie 6B jest tyle samo uczniów, co w klasie 6C. Natomiast ta ilość nie jest podana, więc ja X, czyli niewiadomą, oznaczę liczbę uczniów w klasie 6B i również X oznaczę liczbę uczniów w klasie 6C, ponieważ tych uczniów mamy tyle samo. Dobrze, wszystkie dane zadania mamy wypisane i przechodzimy teraz do stworzenia równania. Wiemy, że na liczbę wszystkich uczniów w klasach szóstych składa się ilość uczniów w klasie szóstej A, ilość uczniów z klasy szóstej B oraz ilość uczniów z klasy szóstej C. Dlatego nasze równanie będzie wyglądało następująco. Ilość uczniów z klasy szóstej A dodać ilość uczniów z klasy szóstej B, Dodać ilość uczniów z klasy szóstej C daje nam ilość uczniów z wszystkich klas szóstych. I mamy już ułożone równanie. Zaczynamy od przerzucenia 26 na stronę prawą równania, i po stronie lewej zostaje nam wtedy X dodać X, natomiast po stronie prawej 72 odjąć 26. X dodać X to 2x. Natomiast 72 odjąć 26 to 46. Żeby pozbyć się dwójki, która stoi przy x, musimy obustronnie podzielić równanie przez 2 i otrzymujemy, że x jest równe 23. Pytali nas w zadaniu: Ilu uczniów liczy klasa 6b? W klasie 6b ilość uczniów była oznaczona literką x, czyli niewiadomą x x nam wyszedł równy 23, czyli to oznacza, że w klasie 6b jest 23 uczniów, i taką też odpowiedź trzeba napisać. Mamy kolejne zadanie zrobione. Przechodzimy zatem do zadania kolejnego, czyli zadania trzeciego. Karolina ma trzy razy więcej pocztówek niż Asia, a razem mają 76 pocztówek. Ile pocztówek ma Asia? I również zaczynamy od wypisania wszystkich danych oraz prowadzenia niewiadomej. Wiemy, że Karolina ma trzy razy więcej pocztówek niż Asia. Nie znamy ilości pocztówek Asi, dlatego ilość pocztówek Asi oznaczymy niewiadomą x. Wiemy, że Karolina ma trzy razy więcej pocztówek niż Asia. Przypominam, że jeżeli w zadaniu pojawia się słowo razy, że jeżeli czegoś jest ileś razy więcej, to wtedy mnożymy. Natomiast jeżeli czegoś jest ileś razy mniej, to wtedy dzielimy. Jeżeli mamy czegoś o ileś więcej, to dodajemy, a jeżeli o ileś mniej, to odejmujemy. Czyli podsumowując, jeżeli pojawia się słowo razy, to zawsze mnożymy albo dzielimy. Wiemy o Karolinie, że ona ma trzy razy więcej pocztówek niż Asia. Czyli ilość pocztówek, ilość pocztówek Karoliny to jest 3 razy ilość pocztówek Asi, czyli w tym wypadku X. Wiemy również, że razem dziewczynki mają 76 pocztówek. No i dobrze, wszystkie dane z zadania mamy wypisane, zatem przechodzimy do zapisania odpowiedniego równania. Na łączną ilość pocztówek Asi i Karoliny składa się ilość pocztówek Asi plus ilość pocztówek, które posiada Karolina. I w ten sposób już otrzymujemy równanie, czyli ilość pocztówek Asi dodać ilość pocztówek Karoliny daje nam łączną ilość pocztówek tych dziewczynek, czyli w tym wypadku 76. Mamy już ułożone równanie do tego zadania. Teraz tylko trzeba to równanie rozwiązać. x dodać 3x to 4x. 76 przepisujemy. Musimy obustronnie podzielić to równanie przez 4. Wtedy otrzymujemy po lewej stronie już samego x. -a. Natomiast 76 podzielony przez 4 to 19. I w zadaniu nas pytali, ile pocztówek ma Asia. Ilość pocztówek, które posiada Asia, została oznaczona, nie wiadomo, x. X nam wyszedł 19. Czyli to oznacza, że Asia posiada 19 pocztówek. Ale skoro to jest zadanie tekstowe, to jeszcze musimy napisać odpowiedź. Teraz już zadanie mamy porządnie rozwiązane. Przechodzimy zatem dalej do zadania kolejnego, czyli zadania czwartego. Tomek zebrał o 12 grzybów więcej niż Artur, a razem zebrali 98 grzybów. Ile grzybów zebrał Artur? I standardowo zaczynamy od wypisania wszystkich danych. Wiemy, że Tomek zebrał o 12 grzybów więcej niż Artur. Natomiast nie wiemy, ile grzybów zebrał Artur, dlatego x to będzie ilość grzybów, które zebrał Artur. O Tomku wiemy, że zebrał o 12 grzybów więcej od Artura. I tutaj zwróćcie uwagę, pojawia się yy, zapis, że Tomek zebrał o 12 grzybów więcej. O 12, czyli trzeba 12 dodać. Żeby, było, żeby pojawiło się słowo, że 12 razy, to wtedy byśmy musieli pomnożyć przez 12. No i wiemy dodatkowo, że łącznie zebrali 98 grzybów. No i dobra, dane zadania mamy już wypisane, zatem przechodzimy do ułożenia odpowiedniego równania. Na ilość grzybów, które zebrali razem chłopcy, składa się ilość grzybów Tomka plus ilość grzybów artura. Albo, odwrot, albo w odwrotnej kolejności, czyli ilość grzybów, którą zebrał Artur, dodać ilość grzybów, którą zebrał Tomek, daje nam ilość wszystkich grzybów, które zebrali chłopcy. I mamy równanie utworzone. Zaczynam od przerzucenia dwunastki na drugą stronę. X dodać x to 2x. 98 odjąć 12 to 86. Musimy podzielić obustronnie przez 2 i otrzymujemy, że x jest równy 43. W zadaniu nas pytali, ile grzybów zebrał Artur. Ilość grzybów, którą zebrał Artur, oznaczyliśmy sobie niewiadomą x. x nam wyszedł równy 43, czyli zostało nam napisać odpowiedź do tego zadania. Odpowiedź: Artur zebrał 43 grzyby. No i dobra, zadanie czwarte jest zrobione. To teraz może przeskoczymy do zadania szóstego. Zwróćcie uwagę, że każde zadanie rozwiązuje się w ten sam sposób. Zaczynamy od wypisania wszystkich danych zadania, od oznaczenia niewiadomej od stworzenia równania, od rozwiązania równania i na sam koniec trzeba oczywiście napisać odpowiedź, ponieważ to są zadania tekstowe, a do zadań tekstowych zawsze piszemy odpowiedź. Dobrze, no i zaczynamy. Zadanie szóste. Pani Ewa kupiła sobie bluzkę, sukienkę i żakiet. Razem zapłaciła 532 zł. I od razu ja napiszę, że 532 zł jest to kwota... Kwotę, którą pani Ewa zapłaciła za bluzkę, sukienkę i żakiet. Dobra, idziemy dalej. Kolejne zdanie. Sukienka kosztowała o 67 zł więcej niż bluzka, czyli nie mamy podanej ceny bluzki. Zatem X oznacza cenę bluzki. I o sukience wiemy, że kosztowała ona o 67 zł więcej od bluzki, Czyli cena bluzki zwiększona o 67 zł daje nam cenę sukienki. A cena rzekietu była 3 razy większa niż cena bluzki, Czyli 3 razy cena bluzki to cena rzekietu. Czyli w tym wypadku 3 razy x. Ile kosztowała bluzka, ile sukienka, a ile żakiet. No i dobrze, wszystkie dane z zadania mamy już wypisane, zatem przechodzimy do stworzenia równania. Może ja na chwilkę usunę treść, żeby mieć więcej miejsca do pisania. To przerzucę wyżej te wszystkie nasze dane. O, powiększę, żebyście mieli bardziej czytelne. No i dobra. I przechodzimy do stworzenia równania. Wiemy, że 532 zł. jest to kwota, którą pani Ewa zapłaciła za bluzkę, sukienkę i żakiet, czyli cena bluzki plus cena sukienki plus cena żakietu daje nam 532 zł. I takie równanie tworzymy. Cena bluzki, czyli x, plus cena sukienki, czyli x dodać 67, plus cena żakietu, czyli 3x. I to jest równe.

Odjęć 67 to 465. Obustronnie musimy podzielić przez 5 i otrzymujemy, że x jest równe 93. W zadaniu nas pytali o cenę bluzki, sukienki i żakietu. X jest oznaczona cena bluzki, czyli już cenę bluzki mamy. Cena bluzki wynosi 93 zł. Cena sukienki. To x dodać 67, czyli musimy jeszcze takie działanie wykonać. Pod x podstawiamy 93 i dodać 67 daje to nam 160, i to jest u nas cena sukienki. I jeszcze zostaje nam żakiet. Żakiet był oznaczony 3x. Czyli 3 razy x, czyli 93? 3 razy 93 to 279, i to jest cena żakietu. I musimy jeszcze napisać odpowiedź do tego zadania. Pluska kosztowała 93 zł, sukienka 160 zł, a żakiet 279 zł. I mamy kolejne zadanie rozwiązane. Przechodzimy dalej. Przejdziemy teraz do zadania ósmego. Czyli przeskakujemy na kolejną stronę i zadanie ósme. I w tym zadaniu zrobimy sobie wspólnie podpunkt A i podpunkt B. Zaczynamy od A. Suma trzech kolejnych liczb naturalnych wynosi 111. Jakie to liczby? Weźmy sobie póki co dowolne jakieś liczby naturalne, trzy kolejne, dowolne. Na przykład 5, 6, 7. Zwróćcie uwagę, że każda z tych liczb zwiększa się o 1. 5 dodać 1 to 6. 6 dodać 1 to 7. I nieważne, jakie weźmiecie trzy kolejne liczby naturalne, zawsze jest taka sama zasada. Po co to mówiłam? A właśnie po to, żeby było łatwiej nam oznaczyć niewiadome. Nie wiemy, ile wynosi pierwsza liczba naturalna, czyli x oznaczymy pierwszą liczbę naturalną. Jak już powiedziałam, liczby naturalne zwiększają się o 1. Czyli x dodać 1 to druga liczba naturalna. I jak do drugiej liczby naturalnej dodamy jedynkę, otrzymamy trzecią liczbę naturalną. Wiemy jeszcze w zadaniu, że suma tych trzech liczb wynosi 111. Czyli 111 myślnik suma trzech kolejnych liczb. Naturalnych. No i dobrze, mamy wszystkie dane wypisane, zatem przechodzimy teraz do stworzenia odpowiedniego równania. Tutaj ja to wytrażę, żeby mieć więcej miejsca do pisania. Ok. Wiemy, że suma to jest dodawanie. Czyli my mamy w zadaniu sumę trzech kolejnych liczb naturalnych: czyli pierwsza liczba naturalna, dodać druga liczba naturalna. Dodać trzecia liczba naturalna daje to nam 111. Mamy już ułożone równanie, zatem przechodzimy teraz do rozwiązania. x dodać x i dodać x to 3x, natomiast 1 dodać 1 i dodać 1 to 3. Trójkę oczywiście musimy przerzucić na drugą stronę równania. I otrzymujemy, że 3x jest to 111 odjąć 3, czyli 3x jest równe 111 odjąć 3, to 108. I musimy podzielić obustronnie jeszcze przez 3. I otrzymujemy, że x jest równe 36. W zadaniu nas pytali, jakie to liczby. My xem oznaczyliśmy pierwszą liczbę naturalną. Kolejna była o 1 większa, była zapisana jako x dodać 1, czyli będzie 36 dodać 1, czyli 37. Natomiast trzecia liczba naturalna to był x, czyli 36 dodać 1 i dodać 1, czyli 38. Ale że to było zadanie tekstowe, musimy jeszcze napisać odpowiedź pełnym zdaniem. Szukane liczby to 36, 37, 38. I mamy z zadania ósmego podpunkt A już rozwiązany. Przechodzimy teraz do podpunktu B. Suma trzech kolejnych liczb parzystych wynosi 162. Jakie to liczby? I tutaj największa trudność w tym zadaniu będzie polegała na zapisie liczby parzystej. Pewnie dużo osób pomyśli, że liczbę parzystą możemy zapisać sobie po prostu x, ale pod x może się ukryć każda liczba. Jeżeli na przykład x będzie równy 2, no to OK, jest to liczba parzysta. Ale jeżeli za x weźmiemy sobie trójkę, no to już niestety nie spełnia tego warunku. W takim razie, jak zapisać liczbę parzystą za pomocą niewiadomej x? Możecie przez chwilkę zapauzować ten filmik i sami pokombinować. Jeżeli Wam nie wychodzi, albo jeżeli nawet i Wam wyszło, no to już możecie sobie sprawdzić swoje rozwiązanie z moim. Już tłumaczę, jak to trzeba zrobić. Liczby parzyste to są liczby, które dzielą się przez dwa. Czyli jeżeli coś się mnoży przez 2, to automatycznie przez 2 się podzieli, czyli liczbę parzystą możemy zapisać w postaci 2x. I zwróćcie uwagę, jeżeli za x wezmę liczbę parzystą, czyli na przykład tutaj tą dwójkę, to otrzymuje działanie 2 razy 2, czyli 4. Wynikiem jest liczba parzysta. Natomiast jeżeli pod x podstawię liczbę nieparzystą, czyli na przykład trójkę, to otrzymujemy działanie 2 razy 3, czyli 6. I również mamy liczbę parzystą. I nieważne, jakąkolwiek liczbę naturalną podstawicie sobie pod x, to zawsze Wam wyjdzie wtedy liczba parzysta. Czyli 2x jest to pierwsza liczba parzysta. Jak zapisać kolejną liczbę parzystą? Zwróćcie uwagę, że liczby parzyste zwiększają się co dwa. Jeżeli weźmiecie kolejne liczby parzyste, dowolne, na przykład 4, 6, 8 i tak dalej. Każda z nich zwiększa się o 2. Czyli jak 2x jest u nas pierwszą liczbą parzystą, to 2x dodać 2 to będzie druga liczba parzysta. Już ja to tylko wszystko zapiszę. No i następna liczba parzysta również będzie o 2 większa od poprzedniej, czyli 2x dodać 2 i dodać 2 to trzecia liczba parzysta. I wiemy, że ich suma jest równa 162, czyli 162 myślnik suma trzech kolejnych liczb parzystych. OK, i dane zadania mamy już wypisane. Ja tutaj te bazgrołki, które wcześniej pisałam, usunę, żeby mieć miejsce do pisania. To przerzucę standardowo na lewą stronę i przechodzimy do stworzenia równania. Suma, jak już wiecie, yy, to jest po prostu wynik dodawania. Czyli skoro mamy w poleceniu sumę trzech kolejnych liczb parzystych, no to musimy do siebie dodać trzy kolejne liczby parzyste. Zatem pierwsza liczba parzysta to 2x. Dodać druga liczba parzysta, czyli 2x dodać 2, i dodać trzecia liczba parzysta, czyli 2x dodać 2 i dodać 2. I wiemy, że ta suma jest równa 162 i mamy stworzone równanie. Zaczniemy najpierw od uproszczenia sobie strony lewej tego równania, czyli 2x dodać 2x dodać 2x to 6x. Natomiast 2 dodać 2 i dodać 2 to 6. Stronę prawą przepisujemy. Szóstkę przerzucamy na drugą stronę. Otrzymujemy 6x równa się 162 odjąć 6, czyli 6x jest równe 156. Obustronnie trzeba podzielić przez 6 i otrzymujemy, że x to 26. I w zadaniu nas pytali. Moment, przepraszam, coś mi się tutaj przycięło. No i dobra, i wracając. Wyszedł nam x równy 26 i nas w zadaniu pytali, jakie to są liczby. Czyli musimy jeszcze te liczby obliczyć, ponieważ te liczby mamy oznaczone w tym miejscu, nie wiadomo, x, i teraz musimy tutaj sobie za x podstawić 26. Zatem tak. Pierwsza liczba parzysta była oznaczona jako 2x, czyli 2 razy x, czyli 26 to 52. I jest to pierwsza liczba parzysta. Już ja zapiszę tak skrótem. Kolejna liczba parzysta to 2x dodać 2, czyli 2 razy 26 i dodać 2, czyli 54. To jest druga liczba parzysta i trzecia liczba parzysta 2x dodać 2 i dodać 2, czyli 56. I to jest trzecia liczba parzysta. Jeszcze musimy napisać ładną odpowiedź. Szukane liczby to 52, 54 i 56. No i dobrze, to będzie tyle na dzisiaj. Na kolejnej lekcji nagram ciąg dalszy, czyli jakieś kolejne przykładowe zadania z tego tematu. Dziękuję.